Drogie dzieci, droga młodzieży, witamy na kolejnej lekcji Kujawsko-Pomorskiej Szkoły, lekcji języka angielskiego, który poprowadzi dla Was jak zawsze niezawodna, uśmiechnięta pani Aleksandra Kowalska. Witamy serdecznie.
Witam również.
Co dzisiaj na zajęciach?
No dzisiaj będzie zupełnie inaczej niż zwykle, bo ja sobie dzisiaj przygotowałam lekcję o pisarzach i nawet znalazłam zadanie egzaminacyjne o jednym z nich.
Znamy tylko Szekspira.
Też będzie. <laughs> Welcome. Welcome after the break. So we're going to talk about great British writers. Initially, I was like planning to have loads of them. I was planning to have the three ones that I've got here. And I was planning to talk also about women writers and about then later age writers like J.K. Rowling. But I decided to stick to the three guys because they are likely to appear in the exam, right? Postanowiłam, że się skupię na tych trzech panach, takich klasycznych bardzo przez wieki i o nich Wam chciałam troszeczkę opowiedzieć, bo myślę, że oni są takimi panami, o których najczęściej będziecie słyszeli, a prawdopodobnie już o dwóch z nich słyszeliście, może nie słyszeliście o jednym, ale nie wiem, czy wiecie dużo, a taka wiedza się przydaje i na angielskim, i na konkursach z angielskiego, ale również też w życiu. Ok, to zerknijmy sobie najpierw na rozgrzewkę jak zwykle. Rozgrzewka, tak jak ostatnia lekcja, to są transformacje zdań i pierwsze zdanie. They don't sell sports games in this shop. I musimy stworzyć zdanie o podobnym znaczeniu, które będzie wyglądało w ten sposób. Należy je uzupełnić, tak aby miało podobne znaczenie, jak powiedziałam. Więc co możemy tutaj użyć? Użyjemy tutaj konstrukcję there are, a właściwie there aren't, bo tu ma być przeczenie. There aren't any sport games in this shop. I finish school and meet my friends, czyli kończę szkołę i spotykam się z przyjaciółmi. Jak stworzyć podobne zdanie, które będzie wyglądało w ten sposób? Jak je uzupełnić? I meet my friends school. Oczywiście po szkole, czyli after school. Please be quiet. Proszę, bądź cicho. Jak ten sam pomysł, że tak powiem, zrealizować? Używając słów please do. Oczywiście please do not talk, czyli zamieniamy na przeczenie. Proszę nie rozmawiać. This is my magazine in the backpack. To jest mój gazeta, mój magazyn w plecaku. I podobne zdanie o podobnym znaczeniu ma się zaczynać od I. Oczywiście, że użyjemy tu czasownika I have, albo I have got a magazine in my backpack.
Is Fred a good dancer? Czy Fred jest dobrym tancerzem? I nasze zdanie ma się kończyć na dance, więc trzeba użyć czasownik modalny, oczywiście can. Can Fred dance? I ostatnie. It's a quarter past eight, czyli jest kwadrans po ósmej. I w jaki sposób inaczej to powiedzieć? It's 15 past eight or 15 minutes past eight. This is the idea. No to mamy rozgrzewkę za sobą i będziemy mówili o brytyjskiej literaturze, czyli British literature. Actually, we're going to talk only about three writers, three very important writers for the British language, I would say. Trzech bardzo ważnych pisarzach dla brytyjskiego języka. Jednego z nich macie tutaj na zdjęciu, na znaczku, a razem z sztukami, jedną sztuką, którą napisał. Myślę, że jak się przyjrzycie, to tą sztukę rozpoznacie, to Romeo and Juliet, czyli Romeo i Julia. Ale nie od niego zaczniemy, bo zaczniemy, że tak powiem, chronologicznie od tego pana. This guy is called...
Ale to był jakiś ruski znaczek.
Tak. <laughs> This guy is... A właśnie, bo William Shakespeare, jak wiadomo, jest znany na całym świecie, więc myślę, że taka kariera warta przejrzenia. But this guy, Geoffrey Chaucer. Geoffrey Chaucer is very important for British literature, for the English people, because he's like Mikołaj Rej of Poland. He wrote kind of first literary work that we know of. On napisał tak jakby pierwsze dzieło literackie, o którym my wiemy, więc ja go sobie zawsze porównuję do naszego Mikołaja Reja. He lived in the 14th century and he wrote the book which is called The Canterbury Tales. Napisał książkę, która jedną w swoim życiu, która nazywa się Opowieści Kanterberyjskie. Nie mamy jej w całości niestety, ale o czym ta książka była pokrótce? So, basically, he wrote about 31 pilgrims going on a pilgrimage to a Canterbury Cathedral to see the shrine of Thomas Becket. Who was Thomas Becket? Thomas Becket is a martyr. To jest, słuchajcie, męczennik. He was a religious man, he was a bishop and he was killed at the altar. Go zabito, że tak powiem, na ołtarzu, więc potem odbywały się pielgrzymki, tak samo jak u nas z świętym Wojciechem, tak? Bardzo wielu ludzi, Geoffrey Chaucer też na takiej pielgrzymce był i właśnie o takiej drodze na pielgrzymce napisał. So, his book consists of stories of pilgrims, and the pilgrims meet on the way, and they have a rule because the way is long, they have to travel a long time, so they can't get bored. And they've got a rule that each of them must tell two stories on the way to Canterbury and two stories on the way back from Canterbury. So altogether four stories from each pilgrim. And Unfortunately, Geoffrey Chaucer died before finishing this book, but we have 23 stories and they are funny and rude also. They are kind of, I would say, not what you expect of from 14th century literature. Ja bym się tego, słuchajcie, nie spodziewała po literaturze z XIV wieku, ale one naprawdę są dowcipne. I tak jak powiedziałam wam po angielsku, to jest 23 historie pielgrzymów, każda jest z morałem. I te 23 historie składają się właśnie na Canterbury Tales. A teraz jeszcze szybciutkie takie przypomnienie kulturowe. Tutaj właśnie mamy katedrę w Canterbury, a drugie zdjęcie to jest właśnie Thomas Becket Shrine, czyli ta jego krypta i do niej właśnie pielgrzymuje się nawet po dzień dzisiejszy. Okej. I tutaj mamy te postacie, które u Geoffreya Chaucera występują. Jak widzicie, jest ich sporo. Jest też dużo bardzo kreskówek tak jakby z realizacją tych opowieści. One są naprawdę, niektóre bym powiedziała, nawet nie nadają się dla dzieci, ale są dosyć śmieszne, ale czasami też niegrzeczne, więc może kiedyś, jak ktoś pójdzie na filologię angielską, to sobie Canterbury Tales przeczyta. No i pan, od którego zaczęliśmy, William Shakespeare. And you can see behind him, you can see the Globe Theatre, the New Globe. This is a reconstruction of the Elizabethan Theatre. Tam za nim w tle na zdjęciu widać Teatr The Globe, to jest nowy Globe skonstruowany przez Sama Wanamakera. To jest kopia Teatru Elżbietańskiego, tak one wyglądały, nie miały dachu. Miały za to zadaszone trybuny i zadaszoną scenę. No i oczywiście te miejsca, które były na tak zwanym dziedzińcu, czyli przed samą sceną, były tymi miejscami, które były narażone na opady, a jak wiecie, w Londynie i w Anglii wilgotność dosyć spora, więc często ci ludzie, którzy nie mieli po prostu większej ilości pieniędzy <laughs> na lepsze bilety na galeriach, to mokli. I Szekspir, nie wiem, czy wiecie, oprócz tego, że jest bardzo sławnym pisarzem, był również aktorem. So William Shakespeare is the most famous British writer and there is no denial that everybody in the world actually knows who he was. He was a theater owner and an actor, so not only a writer, a theater owner and actor as well. He was born in 1564 in Stratford-upon-Avon. His father was a glove maker. He went to school and he married a woman. Her name was Anne Hathaway. He had two children with them, and then he left her and went to London. He died in 1616, so he lived exactly for 52 years. And the interesting bit of information is that he was born and he died exactly on the same day, on the 23rd of April. So it's worth remembering.
And as I mentioned, he was a theater owner, so he was the owner of the Globe Theatre, and he even worked for Queen Elizabeth I and King James, so he was a very, very famous person in his times as well. He wrote altogether 137 plays and 100 something poems. I don't remember exactly, but a lot. He wrote tragedies, comedies, but he also wrote sonnets, right? And what else do we need to know about William Shakespeare? William Shakespeare is very important for the English language because a lot of words that appeared in his plays actually are used in the English language today, and a lot of phrases and a lot of sayings and a lot of proverbs. Także bardzo wiele słów, które Shakespeare być może stworzył, a na pewno zapisał, weszło do języka angielskiego, do codziennego użycia. He signed himself in 80 different ways, as we know of. Podpisał się swoje nazwisko, podpisał swoje nazwisko na 80 sposobów, więc tak naprawdę nie jesteśmy w stanie stwierdzić, który jest ten właściwy, ale przyjęło właśnie się to, co macie tutaj napisane, Shakespeare. And he was an actor, as I mentioned, and he enriched English language, and he's very, very important for the British language, for the British literature and for the English language. And he is the most quoted author as well. To jest też najbardziej cytowany autor na świecie. Ok, i zobaczcie, znalazłam takie zadanie z teachenglish.org, gdzie mamy właśnie te sławne powiedzenia ze sztuk szekspirowskich i trzeba po prostu je połączyć. I mam wrażenie, że będziecie, to nie jest proste zadanie, ale nie jest też mega skomplikowane i mam wrażenie, że niektóre z tych powiedzeń nawet znacie i Wy już teraz. Po pierwsze, all the world is a stage. I jaka tu może być końcówka? And the men and the women are merely players, czyli cały świat to scena, a kobiety i mężczyźni to zwyczajni aktorzy, tak? Czyli ktoś tym wszystkim rządzi. Love is blind, czyli miłość jest ślepa. My też tego powiedzenia używamy, prawda? No i jeszcze potrzebujemy do tego końcówki, której być może nie znacie. And lovers cannot see. No i zakochani nic poza sobą nie widzą. Trzecie, neither a borrower nor a lender be. Czyli my nie mamy takiego powiedzenia, nie mamy dokładnie takiego samego powiedzenia, natomiast to dobry zwyczaj nie pożyczaj, tak? To jest mniej więcej o to chodzi. Good night, good night. And painting is such a sweet sorrow that I shall say good night till the tomorrow. I to jest, słuchajcie, z Romea i Julii i na pewno kojarzycie tą scenę balkonową, na pewno nie po angielsku, ale po polsku kojarzycie. No i takie, to jest właśnie kawałek z tego, jak się żegnali. Kolejne, piąte, wydaje mi się, że każdy zna. To be or not to be, that is the question. Być albo nie być. Oto jest pytanie.
I kolejne. Things without remedy should be without regard. What is done is done. Czyli jeżeli nie ma na coś leku, rozwiązania, nie powinniśmy na to zwracać uwagi. Mleko się rozlało, na takiej zasadzie mniej więcej. The course of the true love never did run smooth, czyli prawdziwa miłość nigdy nie przebiegała bezproblemowo, a my mamy coś takiego, że nie jest usłane różami, też bardzo podobne. Nie pamiętam dokładnie cytatu z Boya Żeleńskiego. Boj Żeleński przetłumaczył bardzo dużo sztuk Szekspira. Pewno wyczytaliście właśnie jego tłumaczenie, więc może Wam się coś skojarzy. No i ostatnia, Oh Romeo, Romeo, whether art thou Romeo? Dlaczegoż masz takie imię? Dlaczego jesteś Romeo? To też na pewno znacie z Romea i Julii. Zobaczcie, 8 wyrażeń, które myślę, że część znacie już nawet teraz. Na pewno to be or not to be każdy słyszał. No i zerknijmy sobie jeszcze na sztuki Szekspira. Jak mówiłam, i tragedie, i komedie, i sztuki historyczne. Mamy tutaj Hamlet, Romeo and Juliet, Macbeth, The Taming of the Shrew, Much Ado About Nothing, A Midsummer Night's Dream, King Lear, The Tempest. Polecam, żebyście sobie obejrzeli jakąś ekranizację, bo zawsze ekranizacja w teatrze albo filmowa jest taką interpretacją reżysera i zobaczycie, że mimo że Szekspir pisał to w XVI wieku, to niekoniecznie te interpretacje, te ekranizacje są właśnie w takich zamierzchłych czasach. Obejrzyjcie sobie coś z tego. Mi się bardzo podobają ekranizacje Szekspira. No i znalazłam egzamin z 2020 roku, a tam co? Tam Szekspir i jego życie. Ok, so William Shakespeare's School Life. No i zobaczcie, my tutaj mamy zadanie, co prawda na środki językowe, ale warto coś o Szekspirze wiedzieć. Zerknijmy na nie. Do you want to know what Shakespeare's school life was like? He started school when he was 7 years old. In those days, children attended school Monday to Saturday. I mamy, słuchajcie, on, between i from. No oczywiście od poniedziałku do soboty, więc from Monday to Saturday. Lesson started at 6 in the morning and finished at 5 in the afternoon. And Shakespeare had very free time. No miał bardzo mało. Czas jest niepoliczalny, więc little, little free time. Zobaczcie, ile godzin w szkole. Nie wiem, czy wy byście przeżyli. He learned Latin, astronomy and logic, but had no physical education. There were tests week and students were punished if they didn't do well. Czyli były testy co tydzień, every week, a uczniowie byli karani, jak im słabo poszło. At the age of 14, Shakespeare going to school because his father could not pay for it anymore. No i ponieważ to jest czas przeszły, ewidentnie wiemy, że Szekspir już umarł kawałek czasu temu, więc potrzebujemy tutaj czasu past simple, czyli stopped. Ok? I przejdźmy do następnego pana, Charles Dickens. To też na pewno czytaliście jakieś jego powieści.
Na przykład opowiem po polsku, opowieść wigilijna to chyba wszyscy czytali. Okay, so first of all, Charles Dickens was a novelist. He wrote novels and he wrote a lot of them. And he was born in Portsmouth in 1812 in a kind of a poor family. His father had debts and he was in prison. And that's why Charles had to start working as a child. As a child, he worked in a factory. And that's why so many of his books are about child labor. Słuchajcie, on pracował już jako dziecko, musiał pójść do pracy, jego ojciec wylądował w więzieniu za długi, więc on pracę zaczął w wieku lat 12 i po prostu większość jego powieści, jak może kojarzycie, to właśnie mówi nam o takich dzieciach, które nie są w komfortowej sytuacji, muszą pracować, albo są bardzo biedne, albo są sierotami. So he wrote about poverty, poor children and orphans. First he wrote for a newspaper, like a reporter, and his first novel was in a newspaper in episodes, and it was The Pickwick Papers. On zaczął, słuchajcie, pisać dla gazety i pisał takie zwane powieści w odcinkach. I jego pierwsza powieść, którą napisał, to jest Klub Pickwicka. Ona pojawiała się w odcinkach w jednej z gazet. Potem jego kariera się rozbujała i już pisał normalne, pełnometrażowe powieści. So he wrote The Pickwick Papers, David Copperfield, Oliver Twist, Great Expectations and A Christmas Carol. And I'm sure you've heard of the last one. And I'm sure that many of you have heard of Oliver Twist as well. Okay? So I've got a task for you. You will have to tell me which writer is the sentence about. Będziecie musieli mi odpowiedzieć, a właściwie ja sobie sama odpowiem, ale mam nadzieję, że wy będziecie po tej lekcji wiedzieli, który z tych trzech pisarzy będzie odpowiedział na moje pytania. So the first question. Who wrote Hamlet? Shakespeare, of course. Who acted in plays? Oh, there was only one actor among them, and it was Shakespeare as well. Who wrote novels? There was only one novelist among them, and it was Charles Dickens. Who worked when he was young? Shakespeare went to school. We don't know much about Chaucer's childhood, but we definitely know that Dickens worked in a factory when he was a teenager. Who lived for exactly 52 years? William Shakespeare. Who went on pilgrimage? Well, we know that Chaucer went on pilgrimage because he wrote a book about it, right? Who is the most famous? For me, it's an easy answer, Shakespeare. And who didn't finish his book? Of course, Geoffrey Chaucer, because we only know of 23 stories, so he didn't finish it. Okay, so this will be everything from me, and I hope you enjoyed the lesson.
Dziękujemy Pani Aleksandrze za lekcję języka angielskiego. Pani Aleksandrze i wszystkim Wam życzymy udanego weekendu.